Cześć, witam Cię w 9. odcinku mojego podcastu. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, ja nazywam się Beata Glińska i niezmiernie się cieszę, że tu ze mną jesteś, bo to miejsce, w którym mówię o rozwoju mentalnym, sukcesie i budowaniu życia oraz biznesu na własnych zasadach. Więc jeżeli interesują Cię te tematy, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, żeby nie ominęły Cię kolejne odcinki. Dzisiaj temat, który poruszę, to droga. Droga od wątpliwości do działania. Bo sama byłam w miejscu i w momencie, kiedy zaczęłam w końcu wierzyć w siebie i zbudowałam życie, o jakim kiedyś tylko marzyłam. Ale nie jestem tu dla siebie, tylko dla ciebie. Więc wyobraź sobie teraz kobietę. Kobietę ambitną, czującą, że jest stworzona do czegoś więcej. Ale zamiast spełnienia czuje frustrację. Zamiast wolności same obowiązki. Zamiast działania czuje paraliż. Bo choć serce bije mocno, marzenia krzyczą, a intuicja mówi, no idź po swoje, to codzienność jakby to wszystko zagłusza. Czy ty też kiedyś czułaś, że życie, które prowadzisz, to tylko mały procent tego, co naprawdę w tobie drzemie? Ja czułam to latami. I dziś chcę ci opowiedzieć po części moją historię. Prawdziwą, bez lukru. Z każdą wątpliwością, którą czułam, z każdą chwilą, kiedy chciałam odpuścić. Ale nie odpuściłam, bo dziś wiem, że najpierw trzeba odnaleźć siebie, by potem odnaleźć życie, które naprawdę cię cieszy. Wiesz, co bolało najbardziej? Nie to, że nie miałam sukcesów. Nie to, że mi nie wychodziło, choć to trochę irytowało. Ale najbardziej bolało to, że nikt nie widział, ile w sobie tłumię. Na zewnątrz uśmiech. No, jakoś szło. Codzienność, jak u większości, ale w środku dziwna cisza. I to nieustannie powracające pytanie. Czy to już wszystko, co mnie w życiu czeka? Zazdrościłam innym kobietom, które miały pasję, odwagę, które świeciły energią. A ja spoglądałam na siebie w lustro i mówię, no nie, one mogą, mają lepiej, mają łatwiej. Ja tego nie mam. Ja nawet nie potrafiłam do końca powiedzieć, czego ja chcę. Byłam w miejscu, w którym nawet moje własne potrzeby były dla mnie obce. A przecież czułam, że to nie jest moje maksimum. I wiele osób mówi o tym, że miało przełomowy moment, o błysku, o impulsie. U mnie to trwało dłużej, bo ja czułam rezygnację. Miałam coś, co kiełkowało we mnie od długiego czasu, co przerodziło się we frustrację. Niewielka odwaga, tylko właśnie ta myśl, nie chcę już tak żyć. To wtedy zaczęłam szukać, zaczęłam bacznie obserwować, czytać.
Zazdrościć, ale już mądrze. Nie w stylu ona ma lepiej, tylko co zrobiła, że tam doszła. Zaczęłam zadawać pytanie o to, kim jestem, czego bym chciała, na co się już nie godzę, co mnie naprawdę boli i dlaczego tak cholernie boję się zmian, skoro codzienność mnie tak dusi. I pewnego dnia na rodzinnej uroczystości rozmawialiśmy o finansach. Raczej inni rozmawiali, ja słuchałam, bo nie miałam nic w tym aspekcie do powiedzenia. I pamiętam coś, co dosłownie mną wstrząsnęło. Jak jedna z osób powiedziała, że jeżeli chcesz czuć się bezpiecznie, powinnaś mieć odłożone sumę na jakieś 6 miesięcy. Taką, z której będziesz mogła się utrzymać tak, jak na dotychczasowym poziomie życia, nawet gdybyś straciła pracę. Zamarłam. Ja zupełnie nie miałam oszczędności. I w tym momencie poczułam paraliżujący strach. Tak silny, że niemal poczułam go w całym ciele. Bo prawda była taka, że ja ledwo dotrzymywałam do pierwszego. Byłam w tamtym czasie głównie na utrzymaniu męża. I choć nic na zewnątrz nie wskazywało na to, że jest źle, wewnętrznie wiedziałam, że nie potrafię zadbać o siebie w takim podstawowym wymiarze. I naprawdę poczułam przerażenie. Wszystko to, o czym mówili, zaczęło brzmieć jak dzwon, który budził mnie do rzeczywistości. Jeszcze tego samego dnia poszłam kupić książki rozwojowe, żeby zacząć. Myślałam sobie, ale jak to? Przecież jestem młoda, mam jeszcze czas, o to zadbam później, kiedyś. No i przez lata oszukiwałam siebie, że jakoś to będzie. W tamtej chwili podjęłam decyzję. Dość próbowania. Dość zobaczę, co da się zrobić. Dość później. Dość wyspy kiedyś, którą bardzo dobrze znamy. Tylko to kiedyś często nie nadchodzi. Zdecydowałam, muszę to zmienić, bo inaczej życie, które prowadzę, przekształci się w kolejne lata frustracji. Nie chciałam dłużej być ofiarą tych okoliczności. Wiedziałam, że nie chodzi o to, że nie mam pieniędzy, ale o to, że nie mam w sobie odwagi, żeby zmienić kursu. I to była chwila, w której postanowiłam zacząć działać. Dziś moje życie zupełnie inaczej wygląda. Odnalazłam w sobie pasję, robię to, co kocham. Czuję wolność, mam zespół, który współtworzę z serca. Przyciągam inne kobiety, które chcą czegoś więcej, tak jak ja kiedyś, bo ja też kiedyś szukałam. I nie, nie jestem wyjątkowa. Ja po prostu zdecydowałam, zaczęłam, zrobiłam ten krok w kierunku zmian. Od małych kroków. Nie czekałam na idealny moment. Nie stwierdziłam, że muszę mieć pełną wiedzę, aby zacząć. Zaczęłam, bo wiedziałam, że nie mogę dłużej tkwić w tym miejscu, w którym byłam. I w tobie też jest potencjał, który czeka, aż go wreszcie uruchomisz. Twoje życie nie zmieni się, jeśli nie podejmiesz decyzji o zmianie. Właśnie teraz. Więc jeśli poczułaś w tym odcinku część siebie, napisz o tym koniecznie w komentarzu, chętnie się zainspiruję. Możesz podzielić się też częścią swojej historii, nawet jednym zdaniem. Niech to będzie twój pierwszy krok do zmian.
Jeżeli jeszcze mnie nie obserwujesz w moich social mediach, to koniecznie zaobserwuj mnie głównie na Instagramie. Tam dzielę się tym, co u mnie działa i pomagam kobietom, takim jak ty, nie tylko marzyć, ale przejść do działania. Pamiętaj, że wszystko zaczyna się w tobie. Nie potrzebujesz być gotowa. Wystarczy, że jesteś zdecydowana, by nie żyć dłużej na pół gwizdka. Dzięki wielkie za Twoją uwagę, za Twój czas, że tu jesteś ze mną. Jeżeli wynosisz wartość z tego odcinka, nie zapomnij zostawić reakcji, żebym wiedziała, że to, co tworzę, ma sens i wynosisz z niego coś dla siebie. Linki do moich profili znajdziesz w opisie do tego nagrania, a ja tym samym zapraszam Cię do kolejnego odcinka, który już za tydzień.